Cześć, nazywam się Olgierd Dobrowolski i witam Cię na kanale Centrum Legalizacji i Integracji Cudzoziemców. Cieszę się, że mogę dzisiaj przedstawić temat niezwykle ważny dla wielu osób na całym świecie, które czują więź z Polską i jej kulturą. Mowa o Karcie Polaka. Karta Polaka to dokument potwierdzający przynależność do narodu polskiego, stworzony z myślą o osobach polskiego pochodzenia. Jest przeznaczona dla tych, którzy nie posiadają polskiego obywatelstwa ani prawa stałego pobytu w Polsce, ale pragną pielęgnować polską kulturę, tradycję i język, niezależnie od miejsca zamieszkania. To symboliczny most łączący Polskę z Polonią rozsianą po całym świecie. Historia Karty Polaka sięga dwa tysiące siódmego roku, kiedy została ustanowiona ustawą z dnia siódmego września. Początkowo była skierowana głównie do Polaków mieszkających w krajach byłego Związku Radzieckiego. Jednak w dwa tysiące dziewiętnastym roku nastąpiła istotna nowelizacja, która umożliwiła ubieganie się o Kartę Polaka osobom polskiego pochodzenia z każdego zakątka globu. To ważny krok w umacnianiu więzi między Polską a Polakami za granicą. Karta Polaka jest wyrazem uznania dla tych, którzy pielęgnują polską tożsamość, kulturę i język. Daje poczucie przynależności do polskiej wspólnoty narodowej i otwiera wiele drzwi dla tych, którzy chcieliby bliżej związać się z krajem przodków. Dzięki niej można korzystać z szeregu uprawnień na terenie Polski, co ułatwia zarówno krótkie wizyty, jak i dłuższe pobyty. Posiadacze Karty Polaka mają prawo na przykład uzyskania wizy krajowej w celu wielokrotnego przekraczania granicy Polski bez opłat konsularnych, podejmowania legalnej pracy w Polsce bez konieczności uzyskiwania zezwolenia na pracę, prowadzenia działalności gospodarczej na takich samych zasadach jak obywatele polscy, dostępu do bezpłatnego systemu oświaty, w tym studiów wyższych, korzystania z opieki zdrowotnej w nagłych przypadkach, ulgi na przejazdy komunikacją publiczną, bezpłatnego wstępu do muzeów państwowych. Proces uzyskania Karty Polaka wymaga spełnienia kilku warunków. Przede wszystkim należy udokumentować polskie pochodzenie. Oznacza to, że przynajmniej jedno z rodziców, dziadków lub dwoje pradziadków było narodowości polskiej lub posiadało obywatelstwo polskie. Alternatywnie można przedstawić zaświadczenie od organizacji polonijnej potwierdzające aktywne zaangażowanie w działalność na rzecz języka i kultury polskiej przez co najmniej trzy ostatnie lata. Znajomość języka polskiego na poziomie co najmniej podstawowym jest kolejnym istotnym elementem. Podczas rozmowy z konsulem lub innym uprawnionym urzędnikiem weryfikowana jest umiejętność komunikacji w języku polskim oraz podstawowa wiedza o Polsce, jej tradycjach i zwyczajach. Pytania mogą dotyczyć polskich świąt narodowych, symboli państwowych czy ważnych wydarzeń historycznych. Wniosek o przyznanie Karty Polaka składa się osobiście w polskim konsulacie lub placówce dyplomatycznej, właściwej dla miejsca zamieszkania.
Do wniosku należy dołączyć wypełniony formularz, aktualne zdjęcie, dokumenty potwierdzające polskie pochodzenie lub zaangażowanie w działalność polonijną oraz dokument tożsamości. Warto zaznaczyć, że obywatele Białorusi mają możliwość składania wniosków o Kartę Polaka, przedłużania jej ważności oraz zdawania egzaminów na terenie Polski. Jest to związane z obecną sytuacją polityczną i represjami w ich kraju, co utrudniałoby przeprowadzenie tych procedur na miejscu. Polska, chcąc wesprzeć obywateli Białorusi polskiego pochodzenia, umożliwiła im realizację tych działań na swoim terytorium. Po pozytywnej weryfikacji wniosku i rozmowie kwalifikacyjnej wnioskodawca otrzymuje Kartę Polaka. Dokument ten jest ważny przez dziesięć lat i można go przedłużać na kolejne okresy. Posiadanie Karty Polaka nie jest równoznaczne z posiadaniem polskiego obywatelstwa ani prawa stałego pobytu, ale otwiera drogę do ich uzyskania w przyszłości. Po roku od uzyskania zezwolenia na pobyt stały w Polsce można ubiegać się o nadanie obywatelstwa polskiego. Dla wielu osób Karta Polaka jest pierwszym krokiem do osiedlenia się w Polsce. Ułatwia podjęcie pracy, nauki czy prowadzenie własnej działalności gospodarczej. Daje również poczucie bezpieczeństwa i przynależności do wspólnoty narodowej. To szansa na głębsze poznanie kraju przodków, odkrycie jego bogatej historii i kultury. Proces ubiegania się o Kartę Polaka może wydawać się skomplikowany, ale z odpowiednim przygotowaniem jest w pełni osiągalny. Ważne jest zgromadzenie wszelkich dokumentów potwierdzających polskie pochodzenie, takich jak akty urodzenia, małżeństwa, świadectwa szkolne, metryki chrztu czy dokumenty wojskowe z informacją o narodowości polskiej przodków. Jeśli nie posiadasz takich dokumentów, warto zaangażować się w działalność lokalnych organizacji polonijnych. Uczestnictwo w wydarzeniach kulturalnych, nauka języka polskiego czy wolontariat mogą pomóc w uzyskaniu zaświadczenia o zaangażowaniu. Przygotowanie do rozmowy w języku polskim jest kluczowe. Istnieje wiele kursów online, aplikacji i materiałów edukacyjnych, które pomogą w nauce języka. Zapoznanie się z podstawowymi informacjami o Polsce, historią, kulturą, tradycjami i obyczajami nie tylko pomoże w rozmowie kwalifikacyjnej, ale także wzbogaci Twoją wiedzę i zrozumienie kraju przodków. To również doskonała okazja do odkrycia fascynujących aspektów polskiego dziedzictwa. Karta Polaka otwiera wiele możliwości dla tych, którzy planują osiedlić się w Polsce. Ułatwia proces legalizacji pobytu, umożliwia korzystanie z praw przysługujących obywatelom polskim w zakresie edukacji, pracy czy opieki zdrowotnej. To także szansa na nawiązanie nowych relacji, zarówno zawodowych, jak i osobistych. Warto pamiętać, że Karta Polaka to nie tylko przywileje, ale także zobowiązania. Posiadacz karty powinien pielęgnować polską kulturę, język i tradycje oraz działać na rzecz promocji Polski w swoim środowisku. To odpowiedzialność, która niesie ze sobą satysfakcję z bycia częścią polskiej wspólnoty. I jeśli masz polskie korzenie i czujesz więź z Polską, Karta Polaka może być dla Ciebie doskonałym narzędziem do zacieśniania tych relacji. Niezależnie od tego, czy planujesz krótką wizytę, czy myślisz o stałym pobycie, warto rozważyć jej uzyskanie. Dziękuję Ci za poświęcony czas i mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny. Jeśli masz pytania dotyczące Karty Polaka, procesu jej uzyskania lub innych kwestii związanych z pobytem w Polsce, zachęcam do kontaktu. W przypadku pytań odwiedź naszą stronę internetową w w w kropka centrum myślnik legalizacji kropka p l i wypełnij formularz kontaktowy. Nasz zespół skontaktuje się z Tobą i pomoże w rozwiązaniu wszelkich wątpliwości.
Nie zapomnij subskrybować naszego kanału i śledzić nas w mediach społecznościowych, do których linki znajdziesz w opisie tego wideo. Dzięki temu będziesz na bieżąco z nowymi materiałami i ważnymi informacjami. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.